Siemanko, tu fajafxp. A to jest dokładnie pierwszy odcinek z serii dodatków do Minecrafta. Wcale one nie są takie dodatkowe, tylko po prostu wyszła nowa wersja, no i są nowe itemki. Pierwsze z nich to są kwiaty. I od razu mówię, że tak, teraz nie ma w Minecrafcie róż, oprócz tych. Zamiast róży teraz jest taki kwiat, co się nazywa pupi. Popy. No i on wygląda tak. Później mamy niebieska orchidea. Allium. Azure Bluet. Okseje Daisy. Coraz to trudniejsze nazwy. I tutaj po prostu już mamy tulipany. No i tak, to dopiero część z tych kwiatów. One są na jedną kratkę. Zaś ja przedstawię wam jeszcze kwiaty na dwie kratki. Pierwszy słonecznik. Nie wiem, czy da się z nim coś robić jeszcze, ale on chyba rośnie. Nie wiem. Także nie, chyba nie rośnie. Drugi to się nazywa lilak. Lilac. Double tall grass. Taka podwójna trawa, tylko że taka wyższa jakby. Takie podwójne te paprocie takie. Tutaj jest taki krzak róż jakby. I ostatnie to jest peony. Nie wiem, co to jest. Może wy wiecie, ale ja na pewno nie na 100%. Ja tego nic nie wiem. Dobra, przejdźmy do dalszych rzeczy. Nowe bloki. Pierwszy Mossy Stone Brick Monster Egg. Wygląda jak zwykły stone brick, co nie? Niszczymy, no i właśnie to są te same co te. Na przykład kamień z ukrytym potworem, bruk z ukrytym potworem, czy kamienne cegły z ukrytym potworem. Tylko że tu jeszcze dodali właśnie te nowe. Tu jeszcze jest właśnie rzeźbiony. I tak, także dodali do bloków dodano nową ziemię. Jeszcze nie wiem, co ona robi. Czy ona się rozprzestrzenia, czy ona w ogóle coś robi. Naprawdę nie wiem. Nie wiem. I tutaj od razu pokazuję wam.
Tu jest zwykły lód, tu jest lód Packed Ice. Nie wiem, co to jest, ale to chyba taki pakowany lód. Jeszcze nie wiem, jak się kraftuje. Bo to chyba się, no nie wiem, jak się kraftuje po prostu, ale jest w nich różnica, że nasz ten zwykły ciągle jest przeźroczysty, a ten taki jakby zwykły blok sam w sobie zamknięty. Niczym się innym nie różnią. Kolejne to nowe jedzenie. A głównie chodzi o ryby. Mamy tu raw salmon. Surowy salmon? Nie, sorry. Kurde. Nie wiem. Salmon po prostu będę mówił. Mamy też cooked salmon, to jest jak zwykła ryba. Nie wiem, ile daje jeszcze tych. Tu jeszcze mamy, no, głodu. Tutaj mamy jeszcze clownfish i ta rozdymka, czy jakiej tam. Właśnie też nie wiem, czy te dwie ryby ostatnio się je. Ale ja uważam, że tak. I ostatnie, co mam do przedstawienia, nowe książki enchantingowe. Pierwsza zaklęta książka to Lure. Co dodaje, nie wiem. Luck of the Sea. Ale podejrzewam, że to chyba jest, że szybciej się kopie pod wodą, wydajność pod wodą. Tylko że właśnie do kilofa nie potrzeba na hełmie, ale mamy na kilofie od razu. To powiedzmy sobie, weźmy tutaj ten kilof i zobaczmy, czy nam się zenchantuje, czy nie. Wydajność 1, 5 obrażeń. Zobaczmy, jak uda się nam natrafić, no to by było fajnie. W co akurat sam wątpię. Także te książki już odłożę. Tu wezmę jeszcze sobie książki, żeby był większy, lepszy enchant. Jeszcze tutaj, nie tu. Dobra, który level możemy enchantować? Nie wiem.
Dobra, ja robię przerwę i zaraz się widzimy. Zrobię sobie właśnie... Kurde, ta muzyka już zbyt głośna jest. Lol. Czekaj. O, i właśnie już od razu widzimy tutaj... Okej, do tyłu. Dobra. I to za chwilę się widzimy. Ja tylko przejdę w pewne miejsce, gdzie będzie można jakoś zobaczyć ten enchant. Czy da się zenchantować? Widzimy się za chwilkę. Dosłownie za chwilkę.